Witam Was ponownie na drugiej części czytania serii Wybierz kartę i za chwilę zobaczymy, co się kryje pod tym cukiereczkiem, którego odstawię na bok, którego na pewno nie zjem, bo się odzwyczaiłam mieć słodycze. Ale nieważne co z tym cukierkiem, ważne co się pod kartami kryje. Także moi kochani, Wasz temat. Cesarz, mocna energia. Wasze myśli, uczucia, czyny. Wasz partner, myśli, uczucia, czyny. I muszę powiedzieć, że ta energia tego cesarza jest naprawdę dosyć mocna, bo tutaj chodzi o coś właśnie takiego stabilnego. Wam chodzi o stabilizację. Wy chcecie związek mieć, który będzie właśnie taki jak cesarz, tak? Tak jak widać, ten cesarz tutaj ma taką koronę, taką mocną i go chyba nikt nie przewali, żadne trzęsienie go nie zburzy. I Wy również chcecie mieć taki związek ze swoim partnerem. To jest to. Cesarz mówi o respekcie, o tym, że ten ktoś ma respekt, że jeżeli ludzie go spotykają, to mu się kłaniają. Tu jest stabilizacja, tu jest mądrość, tu jest siła. I Wy chcecie również mieć taki związek, aby ludzie mówili, im się udało. Oni są naprawdę taką parą, która nigdy, nigdy się nie rozejdzie, nie wiadomo co się stanie, jaka bomba wpadnie, to tego nie rozerwie. Także Wam właśnie chodzi o coś takiego. To jest dla Was bardzo, bardzo ważne. I ten rycerz, Wasze myśli tutaj, muszę powiedzieć, to też jest właśnie taka dosyć mocna energia, bo tutaj pokazane jest, że Wy chcecie inwestować. Wy chcecie tak inwestować w ten związek, aby to Wam przyniosło coś pozytywnego, żebyście później mogli jakieś mieć efekty z tego, żeby to Wam dało właśnie takie zabezpieczenie i żebyście mogli z tego korzystać w przyszłości. Tak jak tutaj ten rycerz, on inwestował, on nasadził tak symbolicznie, tak? Pokazany jest, nasadził tych krzaczków bardzo dużo i mu właśnie jak wyrosły te krzaki, mu były takie mocne, takie wielkie liście, że on sobie z tego mógł konia zbudować i tym koniem się poruszać do przodu, tak? Także to dla niego służyło i tutaj właśnie dla Was już też jest ważne, żeby ten człowiek, z którym Wy się złączycie i z którym będziecie przez życie iść, żeby Wam również pomagał. Nie tylko Wy, abyście dawali, wkładali do tego związku, ale ten ktoś również.
U waszego partnera to troszeczkę wygląda inaczej. Tutaj mamy piątkę tych kielichów, a ta energia pokazuje, że ten ktoś jest troszeczkę smutny. U niego te uczucia giną. To nie tylko ta piątka tutaj pokazuje, ale i ta szóstka właśnie, jeżeli chodzi o uczucia, on się czuje tak jakiś związany. On się czuje związany, on by chciał być może wyjść z siebie i te uczucia pokazać i zacząć żyć, ale on się czuje tak, jakby ktoś mu zatrzasnął drzwi przed nosem. I jego czyny w tej chwili są takie, że on by chciał żyć, on by chciał się cieszyć, on patrzy bardzo dużo do tyłu, w przeszłość, jak to było, jak on był mały, jak was poznał być może, jeżeli to jest troszeczkę taka dłuższa relacja z wami, lub patrzy na to, co u niego było takiego ogólnie pozytywnego w życiu i on by chciał znowu te piękne czasy wprowadzić w swoje życie, żeby żyć, żeby w tej chwili żyć i się cieszyć. Ale on nie może z jakiegoś tam powodu i to zobaczymy później. Jeżeli chodzi o wasze uczucia, 7 kielichów. 7 kielichów to jest rozczarowanie. U was jest rozczarowanie, u niego jest piątka mieczy, on się czuje, tak jak powiedziałam, taki właśnie jakby mu ktoś drzwi zatrzasnął. A u was tutaj co jeszcze jest szóstka mieczy, tu jest komunikacja bardzo ważna i wy macie takie nastawienie właśnie do tego partnera, do waszego partnera i do tej sytuacji, że wy chcecie tak z nim rozmawiać, aby on was w końcu zrozumiał, bo ja tu mam takie wrażenie, że wy się po prostu nie rozumiecie. Wy rozmawiacie ze sobą, ale jakoś nie możecie ze sobą się dogadać. I wy chcecie tutaj tak z nim rozmawiać, aby w końcu wasze życzenia się spełniły i oczywiście jego. Wy tutaj nie patrzycie tylko na siebie, ale również na niego, żeby dojść do jakiegoś kompromisu być może. Ale jeżeli to jednak nie będzie po waszej myśli, jeżeli dla was to będzie za dużo, jeżeli wy za dużo będziecie musieli kompromisów robić w tym związku, to uciekacie z tego. Bierzecie swoje rzeczy i idziecie gdzieś indziej. Wy chcecie, tutaj jest pokazane, wy chcecie się zakotwiczyć, tak? Ale jeżeli to wam nie będzie pasowało, to wy idziecie dalej. Nie będziecie w to wchodzić. To nie jest dla was. Takie sytuacje nie są dla was. I tutaj muszę powiedzieć, zobaczymy jeszcze pierwszą kartę tą.
Tą kartę zobaczymy, co tutaj jest. Co się kryje pod tą kartą. Dlaczego ta piątka kielichów tutaj jest? Jakiś tutaj jest rozczarowanie. Piątka kielichów. Piątka kielichów, piątka kielichów. Okej. Muszę się trochę zastanowić. Siódemka. Siódemka. Ta piątka kielichów właśnie pokazuje rozczarowanie. On jest taki troszeczkę rozczarowany, smutny, te uczucia przychodzą. Te uczucia przychodzą, giną. I on by chciał to jakoś pozytywnie z wami zakończyć, żebyście mogli być szczęśliwi. Tutaj jest i te koło fortuny, żeby się dla was wkręciło, ale on nie wie. Tu jest siódemka tych monet, która pokazuje właśnie, że on nie wie inwestować w to czy nie, bo mu coś tutaj przeszkadza. On chciałby, właściwie on by chciał w końcu ten związek doprowadzić do jakiegoś pozytywnego zakończenia dla was, do jakiejś stabilności, tak jak tutaj właśnie ta karta pokazuje. I on chce, bo tutaj macie tą koło fortuny, on chce być szczęśliwy z wami, żeby to szczęśliwie się zakończyło, ale on nie wie, czy w to inwestować, czy w to wchodzić. Ta piątka u niego, piątka tych monet jest. Piątka monet, piątka monet. No on się tutaj, on tak jak i tutaj, on się tutaj zastanawia, wchodzić czy nie wchodzić. Ja jeszcze tą kartę też sprawdzę. No te trzy, on chce, żeby to dobrze. On chce, chce, chce. On chce. On chce, ale on się męczy z jakiegoś powodu. On chce, żeby było dobrze. Tu mamy tą trójkę kielichów, mamy kochanków. On chce. I tutaj jest ten paź tych monet. Nie, nie monet, paź buław. Tu jest energia, tu jest siła i on chce się z tego wydostać, bo on dla was ma, on do was ma uczucia. On ma uczucia.
Ale nie wiem dlaczego, ja do tej pory nie wiem, co u niego tutaj było. Dlatego my musimy zobaczyć, co tu u ciebie jest. Bo tu widać, że on chce, ale on się czuje w tej chwili właśnie taki związany. Tutaj było, jak tak powiedziałam, jakieś rozczarowanie. On się boi, że się być może rozczaruje, jeżeli chodzi o was. Może już się rozczarował, a może on się boi, że się rozczaruje, bo on chce. I on by wszystko zrobił, ale on się boi. Być może to, co było w jego życiu, go blokuje, bo on patrzy do tyłu, on patrzy do tyłu tutaj. Ta szóstka to pokazuje. I on się boi po prostu ryzykować. Zobaczymy, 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 zobaczymy tą kartę u Was, te uczucia. Siódemka kielichów. Ta siódemka kielichów, bo dla mnie ta siódemka kielichów to jest taka karta, która no pokazuje, że Wy sobie tutaj też robicie jakieś wyrzuty, że się zastanawiacie, co zrobiłam dobrze, co zrobiłam źle, dlaczego to się właśnie nie toczy tak, jak powinno. Także te uczucia u Was to są troszeczkę takie zachwiane. Miłość, miłość, kochani, tutaj macie. Ale jest jakaś przerwa. No i ta dziewiątka, wy jesteście zdruzgotani. No jesteście zdruzgotani. Była miłość, tak powiem, albo jest jeszcze miłość, to uczucia są, bo tutaj macie tą dwójkę. To macie tą dwójkę i macie księżyc, który pokazuje właśnie, że w tej chwili ta miłość się nie może rozwijać, nie może się to uczucie rozwijać, bo tu jest jakaś blokada, tutaj jest coś nie tak. I tutaj właśnie pokazała się ta dziewiątka tych mieczy, która właśnie mówi o, no, że się boicie również, że się boicie, że to się rozpadnie, że to może dojść właśnie do tego, że się rozejdziecie, że będziecie się później czuli samotni. I wy sobie sami robicie jakieś tutaj wyrzuty. Wy to blokujecie również. Być może też coś u was było takiego. Ja z tego nie jestem tutaj, z tych kart nie jestem, jak to powiedzieć, nie jestem mądra, <laughs> nie wiem, co o tym mam myśleć, tak? Bo tutaj te karty pokazują właśnie, że tu jest chęć, coś by się chciało, są uczucia, ale są blokady. Tą zobaczymy kartę.
Jeszcze raz ta sama karta wyszła. Komunikacja, konflikt i umiarkowanie. No i na końcu tutaj wychodzi tak, te trzy karty tutaj to dokładnie pokazują rozwiązanie z tego. Dwa razy ta sama karta, to jest ta sama karta, ta szóstka i ta szóstka. Pokazuje komunikację. To jest bardzo, bardzo ważne, jak wy ze swoim partnerem rozmawiacie, jak on z wami rozmawia, po prostu jak wy ze sobą komunikujecie. Czy to jest na takim miłym, czy to jest tak miło wy ze sobą rozmawiacie, czy tylko się obwiniacie, są jakieś pretensje może do kogoś do czegoś się zmusza, szantażuje również, bo jak ty mi tego nie zrobisz, to ja ci tam tego nie zrobię, czy ja ci tego nie dam i tak dalej. Szantaż to jest taki szantaż, który niszczy związki. Nigdy czegoś takiego nie róbcie w związku. Nigdy nie szantażujcie swojego partnera. Można zrobić oczywiście tak troszeczkę na wesoło czasami, takie małe, takie drobne szantaże są dozwolone, ale nie z takim wyrachowaniem. Ta komunikacja jest bardzo, bardzo ważna u Was. Tutaj, bo to są dwie karty, te same karty się pokazały. To jest mocna energia. To właśnie pokazuje, w czym tutaj jest, dlaczego tutaj się dzieje tak, a nie inaczej, dlaczego on jest taki zdruzgotany, dlaczego Wy tutaj się obwiniacie czymś, bo tutaj tu widać, że Wy się troszeczkę obwiniacie, że Wy się boicie tego również, że ten związek się rozpadnie. On chce, on się zastanawia, inwestować czy nie inwestować dalej w ten związek. A tej stabilności oboje chcecie, ale Wy nie umiecie ze sobą prawdopodobnie się obchodzić, tak to powiem, jakąś instrukcję obsługi <laughs> trzeba dać, żebyście się nauczyli po prostu, jak ze sobą rozmawiać, jak ze sobą się zachowywać, aby ten związek się rozwijał w pozytywnym kierunku. I tutaj jest ten konflikt właśnie, ta piątka tych buław pokazuje, że każdy z Was idzie w swoim kierunku i Wy przede wszystkim, Wy, bo ta karta u Was się pokazała, że Wy jesteście taką dosyć dominującą osobą, która chce swoją wolę tutaj pokazać, tak? Także nie najlepiej. I tutaj znowu ta karta się pokazuje umiarkowanie, jak to już było w tych ilu tam przykazaniach, ja już nie pamiętam, 7 przykazań, czy tam 10 przykazań Bożych, ale to umiarkowanie, to gdzie było umiarkowanie w jedzeniu i piciu, tego to już nie pamiętam.
W każdym razie gdzieś tam było w naszej wierze katolickiej, w katechizmie i tutaj muszę powiedzieć, że to umiarkowanie również jest powiedziane. Oczywiście umiarkowanie w jedzeniu i piciu to jest powiedziane tak zupełnie ogólnie. Tutaj chodzi w ogóle o umiarkowanie w życiu. Tutaj na tej karcie widać, jak ta kobieta, ona coś gotuje, coś tutaj wrzuca, jakąś tam robi zupę, że tak powiem, tak trochę symbolicznie. Ona chce, żeby coś jej w życiu wyszło i ona zwraca uwagę bardzo dokładnie na to, ile ona dodaje składników do tego, aby jej to się udało, tak? I ona się nad tym modli i ona na to dmucha i chucha, żeby to było tak, żeby to właśnie wyszło jej tak, jak ona chce. Także to umiarkowanie we wszystkim jest bardzo, bardzo ważne. Właśnie ta karta na koniec to tutaj mówi, aby ten konflikt się zakończył, aby właśnie te takie myśli się zakończyły, inwestować czy inwestować, tak? Bo ty chcesz inwestować, ty chcesz, tutaj jest ta karta, ty chcesz tą stabilizację, ty chcesz z tego związku coś mieć, ale tutaj to nie idzie do przodu, tak jakby miało być. I ten ktoś też chce. Wy macie tutaj dwójkę kielichów się pokazało, miłość, piękna, zrównoważona miłość. U niego się pokazała karta kochankowie, czyli tu są mocne uczucia. A tutaj u niego to już w ogóle się pokazały mocne karty, tak? I on chce i jest ta energia, ale widocznie właśnie ta komunikacja u Was jest zachwiana. Dlatego tutaj jest po prostu bardzo ważne, wydaje mi się, to zrównoważenie, tak jak ta karta właśnie, to umiarkowanie, jak ta karta tutaj pokazuje, jeżeli chodzi o słowa, jeżeli chodzi o czyny. Niekiedy czasami mniej powiedzieć, jak za dużo powiedzieć, troszeczkę może inaczej do tego partnera podejść, nie krzyczeć, bo niekiedy się kłócimy obojętnie o co. Także troszeczkę więcej może takiej wyrozumiałości dla kogoś i wtedy można zobaczyć, czy ten ktoś się również będzie zmieniał i będzie inny w stosunku do nas, bo to tak jak zawsze się mówi, ząb za ząb, oko za oko, ząb za ząb, to nigdy z tego nic nie będzie. Zawsze ktoś, ten mądrzejszy, mówią tak, mądrzejszy ustąpi. Tu nie chodzi o ustępowanie, tylko chodzi o to, żeby zmienić taktykę.
Jak się zmieni taktykę, jak troszeczkę coś inaczej będzie się robić, to być może ten ktoś też wtedy się zmieni, zmiękczeje i też zmieni swoją taktykę. Także, kochani, co ja Wam tutaj będę dużo mówić, umiarkowanie, <laughs> tak we wszystkim, co robicie. Także i komunikacja jest bardzo, bardzo ważna, ta komunikacja i te karty to bardzo często pokazują. Muszę powiedzieć, że są karty, które właśnie, jeżeli są właśnie różne, różne takie konflikty, takie sprawy niewyjaśnione, to właśnie pokazują się właśnie takie karty jak ta komunikacja ze sobą, takie klarowne rozmawianie, takie szczere, tak? Żeby niczego nie udawać, tylko mówić po prostu o tym, co się czuje, o tym, co się chce, szczerze z tą osobą, tak? Nie robić tam komuś wyrzutów. Tutaj właśnie ta karta, tu umiarkowanie się pokazało, co jest bardzo ważne. Często się pokazuje również karta pustelnika, która dla mnie to właśnie też jest właśnie taką kartą, która mówi o tym, żeby się zastanowić nad sobą, nad tym, jak ten związek ma wyglądać, co my chcemy, żeby się zastanowić nad tym, co my właściwie chcemy w naszym życiu i co my możemy również komuś ofiarować, tak? Także dużo jest właśnie takich kart, które nam podpowiadają, jak wyjść z pewnych sytuacji. No i u Was się akurat te dwie tutaj pokazały, tak? Te, które dla mnie, wydaje mi się, na końcu są tutaj najważniejsze, żeby się właśnie zastanowić nad tym, jak tą sprawę rozwiązać. Także, moi kochani, na tym zakończę to czytanie. Mam nadzieję, że być może troszeczkę Wam to pomogło w Waszej sytuacji, a jeżeli to czytanie zupełnie do Was nie pasuje, może następne czytanie <laughs> będzie lepsze. Także, kochani, trzymajcie się, życzę Wam udanego czasu przedświątecznego, wesołych świąt oczywiście, zdrowych, wesołych, szczęśliwych. Uważajcie na siebie i do następnego razu. Trzymajcie się.